Czy w Krakowie będzie nocna prohibicja? Ruszył ostatni etap remontu ulicy Królowej Jadwigi. Początek konsultacji dotyczących tras Pychowickiej i Zwierzynieckiej. Zajazd Kazimierski własnością miasta i skatepark przy ulicy Kąpielowej. Tym żyje miasto. Iwona Sietnik-Kornecka, dzień dobry. Zapraszam na Miejski Serwis Informacyjny. Czy w Krakowie będzie nocna prohibicja? Miasto rozważa możliwość wprowadzenia częściowego ograniczenia sprzedaży detalicznej alkoholu w nocy. Decyzję podejmą radni, ale liczy się przede wszystkim wasze zdanie. Stąd ankieta, którą może wypełnić każdy z was. Znajdziecie ją na kraków kropka p l.
Jeśli chodzi o samą treść ankiety, no to tutaj pytamy mieszkańców, czy w ogóle są za ograniczeniami nocnej sprzedaży napojów alkoholowych. Jeżeli tak, no to mogą tutaj wybrać dwa warianty. Pierwszy to ten maksymalny czas przewidziany przez ustawę, czyli między godziną dwudziestą drugą a szóstą rano, a drugi obszar, czy ten y, okres czasowy to między godziną dwudziestą czwartą a piątą trzydzieści, podobnie jak to funkcjonowało w ramach naszego porozumienia o odpowiedzialnej sprzedaży, które było wprowadzone w Krakowie jeszcze przed wybuchem epidemii koronawirusa. No i też prosimy mieszkańców, aby zaznaczyli, z której są dzielnicy miasta Krakowa. Jeśli chodzi o samą ankietę, jest ona przygotowana w trzech formach. Pierwsza forma to ankieta internetowa. Na stronie w w w kropka krakow kropka p l mamy umieszczony link do tej ankiety i można tą ankietę w formie elektronicznej wypełnić. Druga forma to kontakt telefoniczny pod dedykowany numer, który został przygotowany w Urzędzie Miasta Krakowa. No i trzeci sposób to wypełnienie ankiety tradycyjnej.
O nocnej prohibicji będziemy także mówić w najbliższy poniedziałek w nowym tygodniu. Gośćmi programu będą Bogusław Kośmider, zastępca prezydenta Krakowa, i Dariusz Nowak z Urzędu Miasta Krakowa. Ruszył ostatni, najtrudniejszy etap remontu ulicy Królowej Jadwigi, jednej z najważniejszych arterii w Krakowie. Prace prowadzone są na odcinku od ulicy Jesionowej do Robla, a to oznacza zamknięcie tego fragmentu ulicy dla ruchu samochodowego i komunikacji miejskiej.
Ruszamy z szóstym etapem, ostatnim etapem tego remontu. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo to wreszcie zamyka epopeję remontu ulicy Królowej Jadwigi. Wierzę głęboko, że to będzie szybko zrobiony remont. To jest bardzo trudny fragment, chyba najtrudniejszy ze wszystkich. Rozmawialiśmy o tym z wykonawcą, by mieszkający tutaj, jak i pracujący tutaj mieli dojazd do swoich posesji, do miejsc pracy jak najdłużej. Nie będziemy się dla nich zamykać, chcemy im to umożliwić, natomiast no muszę powiedzieć jasno, że przejazdu, transferu przez ten obszar nie będzie. Mam świadomość, że będzie to przede wszystkim do-, dolegliwe dla osób poza Wolą Justowską, natomiast dla mieszkańców Woli Justowskiej chcemy zapewnić jak najdłużej się da ten dojazd do posesji, do miejsc zamieszkania. Wierzę głęboko, że zapowiedzi mówiące o ciepłym listopadzie sprawią, że dużo rzeczy uda się zrobić zarówno w październiku, jak i w listopadzie i że uda nam się przynajmniej odcinkowo tą ulicę wcześniej oddawać.
Już w ten weekend, dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego października, w związku ze zbliżającymi się uroczystościami Wszystkich Świętych, zostaną wprowadzone zmiany w kursowaniu autobusów i tramwajów. Więcej pojazdów pojawi się w rejonie krakowskich nekropolii. Szczegółów szukajcie na stronie kraków kropka p l. Uczniowie szkoły podstawowej numer osiemdziesiąt dziewięć z osiedla Piastów będą mieli nową halę gimnastyczną. Budowa już ruszyła, a jej finał zaplanowany jest na sierpień przyszłego roku.
Powstaje znowu piękna hala przyszkolna, hala do gier zespołowych. Będą dzieci mogły grać i w piłkę ręczną, i w siatkówkę, i w koszykówkę. Do tego dwie sale fitness, do tego oczywiście całe zaplecze techniczne, piękne szatnie, piękne natryski i mam nadzieję, że będzie służył wszystkim i dzieciom, i mieszkańcom.
Będą jeszcze dwie sale fitness, duża hala do różnych dyscyplin sportowych. My tutaj słyniemy z piłki ręcznej przede wszystkim w szkole, ale to będą też inne dyscypliny. Natomiast dwie sale fitness, które są zaplanowane, też będą wykorzystane jeszcze do zajęć sportowych.
Zajazd Kazimierski, czyli zabytkowa kamienica u zbiegu ulic Krakowskiej i Węgłowej, jest własnością miasta. Starania o uregulowanie stanu prawnego budynku trwały dwadzieścia osiem lat.
Budynek jest wybudowany jakby przedwojenny, to jest budynek bardzo stary, bardzo okazały, bardzo duży. Na podstawie układów indemnizacyjnych zostało wypłacone odszkodowanie byłemu właścicielowi tej nieruchomości. Dodatkowo budynek został wywłaszczony pod budowę bazy turystycznej. Nie zostało to nigdy zrealizowane. Miasto miało tam bardzo dużo pomysłów co do zagospodarowania tego budynku, ale w międzyczasie pojawiły się kwestie związane z tym, że potomkowie chcieli odzyskać tę nieruchomość. Wystąpili do Ministerstwa Finansów o stwierdzenie nieważności decyzji, która na podstawie tych układów jakby dawała miastu prawo do tej nieruchomości. Jednocześnie parę lat później również córka wystąpiła do wojewody o stwierdzenie nieważności decyzji wywłaszczeniowej.
Nowy wielopoziomowy skatepark w Swoszowicach teraz w serwisie. Powstał przy ulicy Kąpielowej. Dla miłośników skoków, podskoków i podniebnych ewolucji na rowerach, hulajnogach, deskorolkach, rolkach i wrotkach.
Przyjechałem tu po prostu, żeby pojeździć sobie z moim przyjacielem. Fajnie tu jest, y, czasem można się podskoczyć na tym. Bardzo fajnie tu jest.
Bardzo fajny jest ten skatepark do robienia trików, można dużo wyskoczy, wyskakiwać. Fajny jest też flybox i rampy, dobrze, że wybudowali, bo bardzo fajny.
Jest to skatepark o dość dużej powierzchni, wielopoziomowy. Przy projektowaniu wykorzystaliśmy naturalne ukształtowanie terenu. Pojawiły się różnego rodzaju przeszkody, górki, zjazdy, te elementy, które są niezbędne do tego, żeby z tego miejsca mogły korzystać dzieciaki i na hulajnogach, i na rowerach.
i na deskorolkach. Natomiast to miejsce jeszcze zyska, bo w najbliższym czasie pojawią się tu ławki, także rodzice, którzy przychodzą tu z dziećmi, będą mogli sobie swobodnie usiąść, czekając na swoje pociechy. Pojawi się piknik, który w upalne dni na pewno będzie dla zmęczonych sportowców dużym ułatwieniem. Pojawią się stojaki na rowery. Docelowo planowane jest również oświetlenie tego miejsca. Także kolejna infrastruktura na mapie Krakowa, idealna dla dzieciaków, dla młodzieży, chętnych zapraszamy. Póki jest pogoda, można z tego miejsca jak najbardziej korzystać.
Ruszyły konsultacje społeczne dotyczące budowy trasy Zwierzynieckiej i Pychowickiej. Planowana inwestycja położona jest na terenie czterech dzielnic: Krowodrza, Bronowice, Zwierzyniec i Dębniki. Będzie przedłużeniem trasy Łagiewnickiej.
Bardzo dużą wagę przywiązuję do tych konsultacji, dlatego że budowa trasy Łagiewnickiej wywołała szereg różnych uwag i chcielibyśmy wykorzystać wszystkie te refleksje, wszystkie te uwagi, wszystkie spostrzeżenia do, dla realizacji dalszego ciągu. Musimy sobie odpowiedzieć, co to za trasy mają być, jakiego, o jakim charakterze. Proszę pamiętać, że pierwsze wstępne koncepcje tej trasy powstały już kilkadziesiąt lat temu. Rzeczywistość się trochę zmieniła. Z drugiej strony też musimy pamiętać o tym, że brakuje nam przepraw przez Wisłę łączących północ z południem Krakowa, bo proszę pamiętać o tym, że dzisiaj tymi łącznikami najbliższymi jest most Dębnicki albo most Grunwaldzki, dla tramwajów tylko most Grunwaldzki. No my musimy skrócić tą ścieżkę. Jedna rzecz mnie smuci, mianowicie pewne niedowierzanie w moc sprawczą tych konsultacji. Ja tutaj gorąco apeluję naprawdę do wszystkich, żeby włączyli się do tych konsultacji, żeby wszyscy ze spokojnym sumieniem mogli powiedzieć, zrobiliśmy wszystko, żeby ukształtować tą trasę wedle naszej myśli.
Ma na imię Bella i pomaga w obsłudze pasażerów. Krakowskie lotnisko testuje innowacyjne rozwiązania, stąd robot, który wchodzi w interakcję z ludźmi. Jak się Wam podoba?
Bella to jest robot, który pracuje od pewnego czasu na krakowskim lotnisku. Uwaga, on pomaga tu państwu w obsłudze, nikogo nie zastępuje, tylko im pomaga. A przyszłość krakowskiego lotniska to są właśnie tego typu innowacyjne rozwiązania, ponieważ Bella wchodzi też w taką interakcję z pasażerami.
Z jaką reakcją, czy to podróżnych, czy właśnie klientów restauracji spotyka się ten miły robot?
Zazwyczaj wszystkim to się bardzo podoba i chętnie z tego korzystają, także mamy nadzieję, że Bella Kocica zostanie z nami na dłużej.
Kenijczyk Eric Leon Ndiema oraz Ukrainka Wiktoria Kałużna to zwycięzcy ósmego Cracovia Półmaratonu. W tym roku na starcie biegu stanęło przeszło sześć i pół tysiąca osób z ponad czterdziestu krajów.
Wspaniale, pogoda dopisuje, także liczę na dobry rezultat. No chciałbym pobiec na poziomie godziny dwanaście.
Pogoda jak zwykle piękna, myślę, że
Po raz kolejny musimy dać radę, mimo coraz bardziej upływających lat. Niech nie patrzą na ból nóg, niech myślą, jak rozłożyć siły i do celu.
Zdecydowałam się ze względu chyba na atmosferę i na powagę tego biegu. I nastrój jak na razie bardzo dobry. Mam nadzieję, że bieg będę wspominać również dobrze.
Właśnie teraz przyjechałem z Warszawy. Wczoraj wieczorem miałem e, premierę. Rano pobudka o piątej i jestem już w Krakowie.
Dobra zabawa, jak zawsze. Na przypale albo wcale.
Dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę, dobrego dnia i do zobaczenia.